Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami Crap Alert, czyli pojawiający się dość rzadko cykl materiałów, które pokazują gry wybitnie spierdzielone.
Each an original colony of Earth, now vie for control as most nations fought over the prey of their homeworld.
Czasami deweloperom po prostu coś nie wychodzi, czasami źle projektują swoje gry, innym razem kradną wręcz jakieś pomysły albo nawet gotowe tekstury, obiekty, rzeczy, asety i wykorzystują w swoich projektach.
Nothing has changed. Proud Antares, mankind's eldest colony of worlds, once defeated some thousand years past, now under a new power, Antares seeks independence from the weaker nations.
Czasami trzeba powiedzieć jednak wprost, jakieś gry z różnych, najczęściej bardzo wielu powodów trzeba omijać. Właśnie o takich grach jest ta seria, którą macie w pełni w prawym górnym rogu ekranu, gdzieś tam w systemie kart.
For itself and for their nearby systems.
Tym razem Angels Fall First.
The United League, founded by 5 nations.
Gierka, która przykuła moje oko, mimo że od premiery minęło już nieco miesięcy, tradycyjnie jak to najczęściej bywa, ładnymi screenami i ciekawym opisem. Cena? Oficjalnie 18 euro, nieoficjalnie na G2 za około 9 euro. Różnica w cenie dość zasadnicza, prawda? W tym materiale powiem wam, jak bardzo się myliłem, interesując się tym tytułem. Z założenia Angels Fall First, czy w skrócie AFF, żeby było łatwiej, miał być futurystycznym shooterem bazującym na taktycznej rozgrywce, wydawaniu rozkazów drużynom, na współpracy, osłanianiu się nawzajem i tak dalej. Gdzieś ktoś kiedyś polecił mi zerknąć na ten tytuł, mówiąc, że przypomina trochę futurystyczną armę, gdzie każdy gracz odgrywa jakąś taktyczną rolę. I ten ktoś chyba w ten tytuł zupełnie nie grał. Wita nas menu główne, tutorial samouczek, który no ja trochę źle odpaliłem. Z jednej strony jest dobry, bo naprawdę uczy nas każdego aspektu rozgrywki, niepośpiesznie, dając nam pełną swobodę, ale ja chyba coś spierdzieliłem albo przeoczyłem i polazłem sobie eksplorować jakiś wielki pancernik kosmiczny, na którym znalazłem przeogromną ilość totalnie niepotrzebnych, niedokończonych, bezsensownych miejsc, którym deweloperzy w bezmyślny sposób poświęcili całe dnie pracy. Pomieszczenia puste, ale jednak szczegółowo wykonane, w sumie w których nic nie ma.
We'll take a moment to recap on controls for light spacecraft.
Po co? Nie wiem. Angels Fall First, czy tam AFF, według opisu ma nam mieszać bitwy lądowe z udziałem nawet 64 graczy albo botów z pojazdami naziemnymi, pojazdami kosmicznymi, od małych jakichś myśliwców bzzz, po wielkie pancerniki wraz z wykonanymi w środku pokładami, pomieszczeniami i tak dalej, że kiedy na przykład gracze nas ostrzeliwują w kosmosie, to możemy chodzić po tym pancerniku, czy tam po tym myśliwcu i to faktycznie jest, i to wszystko działa. Przechodząc się po tym, powiedzmy, głównym pancerniku, możemy sobie wszystko przetestować, zasiąść za wszystkimi typami statków kosmicznych, jakie tutaj są.
From the tutorial survival.
Okej, pomysł niezły. Czytamy też, że projekt w skrócie AFF istnieje już od ponad 10 lat. Na początku jako mod do Homeworld, potem jako mod do Unreal Tournament 2004, potem port na trzecią część tego silnika w 2007 roku i finalnie ta wersja, którą widzicie, stoi na Unreal Engine 3. Niestety cały ten proces porcenia albo brak umiejętności deweloperów sprawia, że AFF działa maksymalnie w 30 klatkach. Na procesorze Intel i7 i na 6-gigowej potężnej 980 Ti. Na innym systemie też przetestowałem. Na i5 970 też maksymalnie 30-40 klatek. Na i3 i 660 no mam pokaz slajdów rzędu 15 klatek. No ale okej, przejdźmy może do bitwy. Serwery online świecą pustkami, w tym nie ma zupełnie nic dziwnego, skoro w grę praktycznie nie da się grać w jakiejś przyzwoitej ilości klatek. Niezależnie oczywiście od ustawień graficznych. Chyba że ktoś jest jakimś growym hipsterem i gra w 20 klatkach. To też nic dziwnego, skoro aktualizacje tej gry są raz na parę tygodni. Do dyspozycji mamy sporą ilość map i to jest całkiem ok, podzielonych na dwa tryby, ale też dodatkowo jakby stylem map, czyli raz mamy mapy tylko pod piechotę, raz mamy z odrobiną pojazdów, raz takie, gdzie pojazdy w ogóle grają główną rolę, a czasami nawet w samym kosmosie. Coś jak PlanetSide plus Star Conflict. Mamy też kreację postaci oraz pojazdów, czyli możemy tu wszystko zmieniać. Tutaj wszystko wypada całkiem spoko, gdyby nie jedna rzecz. Możemy ustawiać sobie różne działka, różne dodatki do czołgów, wozów opancerzonych, samolotów, bombowców i bla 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 i tak dalej. To jest całkiem spoko. Tylko, moi drodzy, menu. Menu jest po prostu spierdzielone niesamowicie, gdzie jak zapomnimy kliknąć akceptuj, to wszystko ustawiamy od nowa. Plus do tego pełne bugów skalowanie tego menu. Gra ma opcje poukładane ok, ale na rozdzielczości 1280 na 720. Na 1920 na 1080 wszystko jest rozwalone i często napis akceptuj wcale nie jest guzikiem, tylko trzeba szukać możliwości kliknięcia gdzieś obok, bo tekstura jest w jednym miejscu, a obiekt klikalny czy odpowiedzialny za akceptację danych ustawień jest gdzieś indziej. Ciekawe są opcje graficzne. Moi drodzy, co powiecie na praktycznie wyłączenie roślinności? Niby nic niezwykłego, tak? Stoicie sobie w krzakach na multi, myślicie sobie, no posnajpię sobie z krzaczora, jak to niektórzy robią. Bum, dostajecie prosto w głowę jakiegoś headshota, bo u innego gracza stoicie sobie pośrodku pustkowia. Takie elementy do wyłączenia są bardzo duże. I nieraz zabił mnie ktoś tam, jakiś przeciwnik, bo na wysokich ustawieniach po prostu go nie widziałem przez krzaki. Gdyby ustawienia zmniejszały gęstość albo wyłączały poruszanie się dość gęstej trawy w tej grze, to jeszcze, a tu srój po prostu z buszu trawy robi się pustynia. Ciężko tutaj coś powiedzieć o taktycznych rozwiązaniach, ale sama mechanika rozgrywki przypomina typowego Battlefielda, czyli mordowanie się na potęgę, a nie jakąś taktyczną armę w kosmosie. Mapy są niekiedy naprawdę ładne, to trzeba przyznać, są ładne, tylko przeraża ilość błędów, niedoróbek, lewitujących tekstur, obiektów, czasami można bota nawet zabić strzelając pod jakimś pojazdem, oczywiście jakąś teksturą pojazdu, bo ten pojazd wisi pół metra nad ziemią. Trawy w powietrzu też czasami lewitują albo błyskające tekstury, bo cały świat zdaje się być kopiowany i wklejany i nakładany, co czasami powoduje przenikanie się albo jednej, albo drugiej tekstury i po prostu idziecie, a wam tam gdzieś w tle jakaś góra po prostu zaczyna migać, tak?
Inteligencja botów też jest ciekawa, bo czasami dostałem jakiś skrętów kiszek i w ogóle ragdoll jest bardzo ciekawy. Idą czasami w ścianę, patrzą się w sufit albo strzelają gdzieś w kosmos i tak dalej. No, bronie możemy modyfikować, możemy im montować nawet różne dodatki, jak na przykład wolniej przegrzewający się układ. Problem jest tylko taki, że tych obrażeń nie czuć. Różnicy w rozrzucie w każdej broni też nie. Nawet w sumie nie wiemy, czy cel zabiliśmy, czy go jednak nie zabiliśmy, bo pojawia się tylko jakiś paropikselowy, malutki napisik gdzieś po prawej stronie, że dostaliśmy za zabicie doświadczenie. Ja tego osobiście w całym tym wielkim rozpierdolu nawet nie zauważałem. Jakieś coś po coś. To właśnie, to jakieś coś po coś. To też bardzo istotna sprawa w tej grze, bo gra w żaden sposób nie informuje nas, co atakujemy, po co atakujemy, dlaczego, jakie mamy nowe rozkazy, kiedy mamy do dyspozycji jakieś wsparcie pojazdów. No nic, zupełnie, tak jakby cały sens gry, czy cele, jakie trzeba wykonać na każdej mapie, znali tylko deweloperzy gry, reszta się ma po prostu domyślić albo umieć tą grę grać z góry. Jarała mnie tutaj możliwość latania jakimiś myśliwcami na polu bitwy, strzelanie do piechoty, innych pojazdów, co istotne, no niby można, tylko problem jest taki, że wiecie, no to wszystko działa w 15-20 klatkach, nawet na ultra mega niskich ustawieniach. Szczerze podziwiam deweloperów tej produkcji, którzy od 10 lat z wielką pasją robią grę, która nie działa i w którą praktycznie nikt nie gra. Niektóre gry, moi drodzy, mają jeszcze szansę na odbicie, czyli mimo tego, że są źle zrobione, to jeszcze mają szansę na to, żeby się poprawić. W AFF niestety do wymiany jest wszystko. Grafika, optymalizacja, inteligencja botów, mechanika, system strzelania oraz model biznesowy. Gdzieś przeczytałem, że w tym roku ilość graczy odpalających dziennie AFF wzrosła dwukrotnie w stosunku do ilości graczy, którzy odpalali grę codziennie w grudniu. Faktycznie, z 10 do 20 według Steam Chartsa. Niektóre gry nie mają już szans na powrót i w mojej ocenie bardzo słabo wykonany AFF takich szans już niestety nie posiada. Salutuję tylko deweloperom, że od paru ładnych lat chce im się robić martwą grę. Tyle.